Uwaga! Film zawiera elementy, które mogą wydawać się dziwne lub straszne. Ponieważ ostatni materiał bardzo wam się podobał, przygotowałem kolejne chore ciekawostki z gier. Jednak jako że zostałem poinformowany o takim kanale jak P K M sto jeden, to zapraszam do niego na całą serię takich filmów. W dzisiejszym odcinku przedstawię na początku trzy, które niestety powtórzyły się z wyżej wymienionym twórcą, jednak uważam, że powinny pojawić się w moim zestawieniu, oraz cztery, które nie pojawiły się na jego kanale. Jak zawsze, wszystkie adnotacje oraz czas ciekawostek macie w opisie. Psychonauts to bardzo ciekawa gra, w której główny bohater może zaglądać do umysłów innych osób. Znajdując się w głowie tętniącej radością postaci o imieniu Mila, możemy odnaleźć tajemniczy pokój. Okazuje się, że bohaterka pracowała w sierocińcu, który spłonął, zabijając wszystkich podopiecznych. Jesteśmy ostrzegani o tym, że jest to straszne miejsce. Po wejściu widzimy płonące dzieci proszące o pomoc. Kolejny sekret znajduje się w grze Max Payne trzy. Po wejściu w interakcję z telewizorem wystarczy poczekać, aż skończą się reklamy i zobaczyć bardzo dziwny film.
Ai, meu Deus!
Eita, pô! Esse aí não é meu filho!
Meu Deus! Meu neném é um curupira!
Z poprzedniego odcinka wiecie, że twórcy Call of Duty uwielbiają w swoich grach ukrywać straszne ciekawostki. W części Black Ops dwa również ich nie zabrakło. Oto jedna z nich. Wystarczy użyć w pewnym miejscu snajperki. Eternal Darkness nie jest dość popularną grą w Polsce, jednak ta ciekawostka idealnie pasuje do zestawienia. Jeżeli chcemy odblokować wszystkie easter eggi, musimy poczekać w bezruchu siedem minut, aż do pojawienia się jumpscare'a. Następnie podczas gry pojawia się dość dziwna scena. Batman Arkham Knight zdobył słabe opinie od graczy, jednak jest w nim wiele ciekawostek. Jeżeli po przejściu gry zaczniemy ją od nowa, ponownie przywita nas Joker, którego musimy spalić. Jednak tym razem będzie to wyglądać trochę inaczej.
W grze Pay Day dwa w jednej z misji znajdują się drzwi, w których coś jest. Co? Zobaczcie sami. Mortal Kombat dziewięć. Jeżeli długi czas będziemy przebywać w menu dodatków, przywita nas on. Co najciekawsze, od tego momentu easter egg będzie wyskakiwał w losowych momentach, nawet podczas walki. To już koniec tego odcinka, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Zapraszam na naszą grupę oraz do kontaktu ze mną przez Facebooka. Zapraszam również ponownie na kanał P K M A. Do usłyszenia.